Pani proszę tu. I na mnie patrzymy do mikrofonu.
No.
I teraz pytanie, proszę o Pani emocje związane z graniem i z tym dzisiejszym przedstawieniem. I taka główna myśl, co chcieliście przekazać widzom.
Chcieliśmy przekazać widzom to, co, no jak to się mówi, emocje, co ludzie mogą, a czego nie. Pokazać to, jak się ludzie mogą kłócić albo coś tam.
Wszystkie te opowieści poszczególne, które toczą aktorzy na scenie, są ich autorskie. Właśnie ta osoba, która jest na scenie, to jest jej własne, osobiste doświadczenie, którym chcieli się podzielić z widzem. Także jest to jeden z bardziej osobistych naszych takich intymnych wręcz spektakli, czasami w tych scenach o miłości czy o marzeniach. Grupa teatralna iSkrzydła działa przy Dziennym Ośrodku Adaptacyjnym. Jest to grupa właściwie terapeutyczna. Jest to teatr terapeutyczny i to jest jego podstawowa funkcja, poza samą artystyczną, którą już na tym etapie po 9 latach funkcjonowania tej grupy, w zasadzie w niezmienionym prawie składzie, może wzbogaconym o jedną chyba osobę bodajże. Działa ona już tyle lat, także ta praca jest już długotrwała, pozwoliła nam poznać możliwości aktorów. Nie wszyscy mówią, także większość dotychczasowych dokonań opierała się na ruchu, na teatrze plastycznym, na teatrze, gdzie wykorzystuje się gotowe podkłady.
To przedstawienie przede wszystkim porusza, no chyba wszystkich, myślę. Zarówno nie pokazuje tych osób z niepełnosprawnością, nie pokazuje ich niepełnosprawności i ich ograniczeń, ale pokazuje głównie ich możliwości i na nich się skupia.
Rzeczywiście wyjątkowa inicjatywa i wyjątkowa noc i niezwykła współpraca z osobami z niepełnosprawnościami, na które Wydział Studiów Edukacyjnych jest szczególnie uwrażliwiony, bo jak wiemy, pedagog to jest osoba, która z pracy dla człowieka i z człowiekiem uczyniła sens właściwie swojego człowieczeństwa.
W życiu nie spodziewałabym się, że moje dziecko może <laughs> wystąpić samo na scenie, zaśpiewać i jeszcze parę lat temu byłoby to nie do pomyślenia.